Why don't we say that it's too late for
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale i jak możecie już zobaczyć po tytule, będzie to makijaż. Kochani, nagrywam ten film na prośbę kilku z Was i od razu muszę tutaj zaznaczyć, że nie jestem makijażystką. Metodą prób i błędów sama doszłam do tego, jak ym, nakładać cienie na moim oku, bo będzie to makijaż oka krok po kroku. Prosiłyście mnie o taki film, więc kochani, jestem z tym filmem dla Was. Zapraszam Was do dalszego oglądania. Jak widzicie, jedno oko już mam wykończone, więc razem z Wami przejdę do makijażu drugiego oka. Zrobimy sobie razem wspólnie. I do tego makijażu wykorzystam paletkę Naked dwa. Wy możecie wykorzystać każdą inną paletkę, jaką macie, więc przechodzimy do makijażu drugiego oka. Ja już Wam się tutaj przybliżę, żebyście lepiej widziały. Może ustawię wyżej kamerę. Poczekajcie, o. Wydaje mi się, że tak będzie dobrze. I tak, pierwsze co, baza na oko. Ja tutaj wykorzystam yy, korektor, który mi się do tego sprawdzi idealnie. Jest to L'Oreal. Nie kładę go zbytnio dużo, delikatnie. I sobie go rozblenduję paluszkiem. Wówczas te cienie się będą fajnie do niego przyczepiały. I teraz oczywiście muszę wytrzeć palucha. <laughs> I teraz przechodzimy do cieni. W załamanie powieki będę kładła tutaj ten cień. To jest cień Taste. I wezmę sobie tutaj taki pędzelek. On już jest przybrudzony, no bo było robione wcześniej tamto oko, więc nakładam, oczepuję namiar i w załamanie powieki powyżej. Pierwsze co, widzicie, że ja mam załamaną powiekę, więc ja nie mogę kłaść tutaj tego cienia zaraz niżej, tak przy ruchomej powiece. Ja zawsze załamanie powieki podkreślam sobie ciut wyżej, więc przy otwartym oku przytykam pędzel i zaznaczam sobie załamanie powieki zawsze ciut wyżej, jak moja powieka idzie, żeby właśnie te załamanie powieki podnieść. Więc blenduję.
I załamanie powieki mamy już lekko podkreślone. Teraz sięgam po inny pędzelek i sięgnę po cień, to jest cień, już Wam mówię, I D K, to jest tutaj, uff, żeby mi się nie zamknęło, poczekajcie, to jest ten trzeci cień od końca i jego przykładam tutaj w zewnętrznym kąciku oka, lekko wyciągając do góry i blenduję do środka.
Run away with me, 'cause you
Następnie sięgam po nowy pędzelek i sięgnę po ten przedostatni cień i to jest Bastet. I jego również tutaj w, w zewnętrznym kąciku oka najpierw stempluję, a później będę blendować. O, właśnie tak. I blenduję bardziej do środka powieki. Lekko wchodzę na załamanie powieki. Następnie sięgnę po taki płaski pędzelek i sięgnę po cień Wej, Verve. To jest taki lekko srebrny cień wpadający w szarość. I kładę go tutaj praktycznie na środkową powiekę. Jego już tak wklepuję i łączę te dwa cienie tutaj razem, tylko wklepując. Bardzo ładnie się one łączą. Następnie wezmę inny pędzelek i sięgnę po cień, mm, który to ja sięgałam? Aha, tutaj. Ten drugi, taki lekko złotawy i to jest Half Baked. I jego już położę bardziej tutaj w wewnętrznym kąciku. Też wklepując i łącząc te dwa cienie razem. Lekko przesuwam właśnie na tamten cień. Jest to prosty, szybki makijaż oka. I teraz, kochani, biorę mój precyzyjny pędzelek. Możecie wziąć każdy cień rozświetlający, jaki macie. Nawet możecie sięgnąć tutaj po ten drugi cień. Ja uwielbiam mój N Y X, więc biorę N Y X i rozświetlam sobie wewnętrzny kącik oka, jeszcze nakładając go tutaj troszkę na powiekę.
I całkowicie w kącik oka, żeby właśnie tutaj rozświetlić wewnętrzny kącik oka. I powracam, kochani, do tego pierwszego pędzelka. Poprawię sobie jeszcze tutaj załamanie. Jeszcze je tutaj sobie ładnie poprawię, żeby te cienie się fajnie zblendowały. I teraz czystym pędzelkiem przeczyszczę sobie tutaj tą okolicę pod brwią. I tym czystym pędzelkiem sięgnę po ten pierwszy cień, żeby lekko sobie pod łukiem brwiowym rozjaśnić. Delikatnie, nie za mocno. Coś takiego. I teraz, kochani, sięgam po pędzelek i sięgam po mój bronzer z Wet n Wild. Możecie sięgnąć po każdy bronzer, ale ten jest taki właśnie idealny kolorem, żeby bardziej zaznaczyć załamanie powieki. Widzicie, tu już mam tak wyżej zaznaczono, zaznaczoną moją, za, moje załamanie powieki, więc tu chcę zrobić to samo, więc tym bronzerkiem sobie tutaj przeciągam ponad załamanie powieki, powyżej tego cienia, który położyłam wcześniej i sobie tutaj blenduję. I powrócę do pędzelka, którym kładłam w załamanie powieki i to wszystko sobie tutaj jeszcze poblenduję, żeby to fajnie mi to równo wyszło. I teraz sięgnę po taki mocno ścięty pędzelek, taki na ukos, coś takiego. I no, wróciłam. I czarny, ostatni czarny cień, zamaczam w nim pędzelek i będę robić taką lekką kreseczkę tym cieniem. Wyciągam troszeczkę do góry i przeciągnę lekko tutaj na powiekę przy samych rzęsach, żeby bardziej rzęsy podkreślić. I teraz wezmę taki mały pędzelek, bardzo precyzyjny, nałożę na niego ten czarny cień i sobie jeszcze tutaj to fajnie zblenduję delikatnie.
Ten czarny cień. Bardziej chcę zaznaczyć tutaj zewnętrzny kącik oka. I powrócę do pędzelka, którym kładłam tutaj ten cień, ten puchaty, i jeszcze mocniej to tutaj zblenduję. I jeszcze zaznaczę całkowicie takim już cieniusieńkim pędzelkiem. E, e, e. Gdzie on mi zniknął? Jest. Taki naprawdę precyzyjny, cieniusieńki pędzelek. I nim zrobię sobie już taką cieniusieńką kreskę. Wracam, wracam. Cieniusieńką kreskę tutaj właśnie tym cieniem. Delikatnie ją przeciągnę.
I never thought that I would fall for someone like you.
I, i widzę, że jeszcze mi tutaj brakuje, więc wrócę do cienia tego przedostatniego. Jeszcze sobie tu wyżej troszeczkę go zblenduję. I tym pierwszym cieniem Taste jeszcze tu wyżej podciągnę to wszystko, wyciągnę to oko. I na dolnej powiece wezmę ten właśnie mały, precyzyjny pędzelek i zrobię sobie delikatnie kreskę, nie na tym oku, na tym, delikatnie kreskę czarną przy samych rzęsach, łącząc, łącząc tutaj w zewnętrznym kąciku oka. Ją tak tylko przeciągnę do y, połowy oka. Następnie sięgnę po pędzelek i ten cień Taste rozblenduję tą kreskę poniżej.
When the world is asleep, then we can.
Teraz sięgam po ten przedostatni, najciemniejszy cień. Podobnie robię górną powiekę jak, dolną powiekę jak górną. Mm, mm, mm. Teraz płaski pędzelek i ten szary cień, który kładłam na górnej powiece, przeciągam tutaj. Widzicie? To wszystko sobie czyszczę pędzelkiem, żeby nie było żadnych niedoskonałości tutaj, żadnych plam, więc makijaż oka mamy skończony. Teraz tylko pozostaje mi wytuszować rzęsy, więc biorę moją zalotkę, moja baza
'Cause you can't control who you fall.
Chwilkę odczekam i widzę, że mi się tutaj lekko osypało, więc przeczyszczę sobie jeszcze pędzelkiem tutaj koło oczu, pod okiem i tutaj w koło. Dobrze. I maskara. Będzie to Manhattan jako pierwsza maskara baza. I na dolną powiekę.
Because you can't control who you fall for.
A drugą warstwę zrobię tą maskarą. Jest to maskara z Essence The False Lashes Mascara. Bardzo ją lubię. Ona jest taka wygięta, więc fajnie nam nasze rzęsy podkręci i wydłuży. Powiem Wam, że ja bardzo lubię te maskary z Essence. Wezmę sobie już tutaj lustereczko, bo tam mi ciężko patrzeć. E, bardzo lubię te maskary z Essence, bo naprawdę nie są drogie, a są świetne. I dolna powieka. O, ja Wam się zasłaniam.
I never thought that I would fall for someone
Znaczy dolne rzęsy, dolna powieka. Ale wiecie, o co chodzi.
girl without a single care in the whole wide world.
I makijaż mamy gotowy. Jeszcze pomyślałam, że pokażę Wam, jak użyć Turbo Pigment, więc mam tutaj paletkę od Hani. Pomyślałam, że sobie jeszcze użyję Turbo Pigment, żeby bardziej rozświetlić moje oko, więc biorę fikser, spryskuję pędzel i sięgnę tutaj po pigment o pani. On jest akurat pasujący dobrze do tego makijażu. Jak nawilżycie pędzel, to fajnie się ten pigment przenosi na oko, więc dołożę go tutaj i dołożę go na drugim oku. Piękne są te cienie. I wyczyszczę wyżej.
I kochani, makijaż mamy gotowy. Tak oto prezentuje się makijaż na moich oczach. I kochani, jeszcze poza kadrem postanowiłam, że dokleję sztuczne rzęsy. Najpierw dokleiłam jedną, żeby Wam pokazać, jaka jest różnica w podkreślenia oka, w wyciągnięciu oka bardziej w zewnętrzny kość, kącik, no i oczywiście zniwelowa- zniwelowaniu tej opadającej powieki, więc zobaczcie, tu już są rzęsy doklejone, tutaj rzęs jeszcze nie mam doklejonych, więc fajnie tutaj w zewnętrznym kąciku one nam ym, te oko wyciągają, więc doklejam drugą rzęsę i pokażę się Wam już, jak w całości ten makijaż wygląda z doklejonymi rzęsami. I kochani, mamy rzęsy doklejone, jak możecie zauważyć, oko jest bardziej wyciągnięte w zewnętrzny kącik oka, bardziej jest otwarte, załamanie powieki dzięki również rzęsom doklejonym. Ja rzęsy użyłam z firmy Ardell Demi Pixies, już Wam tu pokażę opakowanie. To są te rzęsy, ja zawsze końcóweczki odcinam, no do, ja mam małe oko, więc końcówki muszę sobie po prostu dobrać rzęsy do moich oczu. One są takie fajne, wyciągające właśnie zewnętrzny kącik oka i ładnie wyglądają na, na powiece, więc widzicie, makijaż już wygląda całkowicie inaczej. Jeżeli nie umiecie przyklejać rzęs, słuchajcie, metodą prób i błędów każda z nas się może tego nauczyć. Ja powiem Wam szczerze, że również miałam z tym problem i nie zawsze, nawet do tej pory nie zawsze moje rzęsy mi się dobrze dokleją. No niestety, nieraz tak jest. E, nawet makijażystki kilka razy potrafią podchodzić do przyklejenia dobrze rzęsy, więc słuchajcie, nikt nie jest tutaj fenomenem w takich sprawach. E, kochani, mam nadzieję, że podołałam temu wyzwaniu, <laughs> które żeście, o które, które żeście mi nadały na zrobienie tego właśnie makijażu, krok po kroku y, makijaż oka z opadającą powieką. Dajcie znać, czy będziecie próbowały odzwierciedlić ten makijaż. Oczywiście dajcie znać, czy spodobał Wam się ten makijaż. Mam nadzieję, że on nie będzie dla Was zbyt trudny. Wykorzystałam cienie najłatwiej mi się wydaje, jak mogłam, żeby właśnie Wam to w tym filmie pokazać. Także kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. My widzimy się już w następnych filmach. Wytrzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?